Też tak czasem masz, że wchodzisz do sklepu z przedmiotami i chcesz sobie kupić jakiś przedmiot, ale okazuje się, że nie masz V-dolców, a jeżeli ty chciałbyś, aby cały twój sklep z przedmiotami był za zero V-dolców, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości świata Fortnite i w tym między innymi przedstawię wam wszystko, co zostało dodane w nowej aktualizacji. Porozmawiamy sobie na temat wydarzenia, które odbędzie się pod koniec tego sezonu, jak i przedstawię wam naprawdę wiele darmowych nagród, które już teraz możecie zdobyć i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, no i już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc moi drodzy, w grze pojawiła się ostatnia aktualizacja tego sezonu, czyli aktualizacja dwadzieścia dwa kropka czterdzieści, która wprowadziła całkiem sporo zmian. Na samym początku mamy właśnie nowe tło w lobby Fortnite'a, które już widzieliście na samym początku, ale wygląda ono naprawdę bardzo ciekawie. Co jest w tym wszystkim najlepsze, to właśnie przed eventem, no ogólnie z tym tłem stanie się coś takiego, także też myślę, że naprawdę bardzo ciekawie. Kolejna zmiana to coś, co teraz już chyba każdy widzi, a najdokładniej wypaczone wieże, czyli tak, nie są już to wykrzywione wieże, tylko wypaczone wieże. No i tak jak tutaj widzicie, no to Chrom po prostu przejął do większości budynków właśnie do Tilted Towers. No i właśnie dlatego nazwa się zmieniła i tutaj w sumie wygląd cały się właśnie zmienił, także naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Osobiście się tego nie spodziewałem, ale no myślę, że zmiana jak najbardziej na plus. Przechodzimy oczywiście, moi drodzy, dalej. A dalej mamy to, że teraz na mapie możemy znaleźć autko z Rocket League'a, co wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo ciekawą rzeczą i osobiście to postaram się to autko znaleźć w dzisiejszym materiale. Zobaczymy, czy uda mi się je znaleźć, tak samo jak również nowy przedmiot, który też został dodany po tej aktualizacji, a mowa tutaj o nowym grapplerze. Jest to grappler, który właśnie gdy go użyjemy, to wtedy możemy sobie ponownie użyć lotni, także tak to wygląda. I tutaj jest jakiś ziomeczek, czekajcie. Mamy tu jakiegoś ziomka, dobra, let's go. I w tym oto momencie, no spróbuję znaleźć te przedmioty. Oczywiście nie mam pojęcia, czy uda mi się je znaleźć. Tutaj niestety, ale nic nowego do nieba, także tak to mniej więcej wygląda. No i zapewne do... <laughs> pewnie mi się ich nie uda znaleźć, tak jak zazwyczaj, kiedy jest właśnie film z tej aktualizacji, to po prostu mi się ich nie udaje znaleźć. Tutaj mamy jeszcze tego Big Bena, który zaczął, co ciekawe, latać, także też myślę, że całkiem, ale to całkiem ciekawa zmiana. No i w aktualizacji tej powrócił również jeden ze starszych trybów, który był w Fortnite, a najdokładniej nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w grze był dostępny tryb pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no i ten powrócił, lecz w nieco zmienionej wersji, a mowa tutaj o wersji czterdzieści na czterdzieści. Także teraz w zakładkach, właśnie tam, gdzie macie wszystkie tryby gry, możecie również takowy tryb znaleźć i możecie sobie oczywiście w niego zagrać i myślę, że to jest całkiem, ale to całkiem przyzwoite. Także tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy kolejnego ziomka, a ja dalej próbuję znaleźć nowe przedmioty, które zostały dodane po tym update'cie i tutaj w ogóle ten budynek chyba jakieś zmiany też przeszedł. Ogólnie no to tutaj, jak widzę, wszystko jest zmienione. Jakiś gościu do mnie strzela, co jest grane.
Ale oczywiście, moi drodzy, to nie jest wszystko, co zostało dodane w tym update'cie, ze względu na to, że dodamy jeszcze parę zmian. Teraz chociażby na ekranie widzicie wszystkie rzeczy, które zostały odkryte w plikach gry, w tym chociażby skiny, kilofy, lotnie i naprawdę jeszcze więcej. Możecie w komentarzu napisać, który jest waszym ulubieńcem, w sensie jaki przedmiot jest waszym ulubieńcem właśnie z tych, które wyciekły. No i myślę, że jest to całkiem, ale to całkiem przyzwoite. Oczywiście to są przedmioty, które no, będą się pojawiały zapewne do końca tego oczywiście sezonu i później też zapewne zostaną w plikach gry, więc wydaje mi się, że w rozdziale czwartym też one mogą się pojawić. Jak ktoś jeszcze nie wie, to następny sezon to rozdział czwarty i mówiłem o tym troszeczkę więcej w ostatnim materiale, także jak ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam. Oczywiście pewnie jakiś materiał na ten temat nowy się niedługo pojawi, także też myślę, że całkiem, ale to całkiem przyzwoicie. No i powoli już przechodzimy sobie do darmowych nagród. Więc moi drodzy, po tej aktualizacji otrzymaliśmy masę darmowych nagród, które może odblokować każdy na swoje konto. I na samym początku mamy właśnie zadania y, High Octane. I moi drodzy, tutaj tak jak widzicie mamy zadania, w ramach których możemy zdobyć osiem darmowych nagród, z tego co widzę. No i ogólnie no to mamy tam przy okazji również coś takiego jak na przykład kill off, mamy graffiti, mamy również tutaj plecaczek i mamy przy okazji masę expa. Także myślę, że wszystkie te tutaj wyzwania i wszystko jest całkiem, ale to całkiem przyzwoite. Mamy naprawdę ogrom czasu, żeby je ukończyć, aż dwa tygodnie, także myślę, że całkiem fajnie, każdy sobie zdąży podexpić i przy okazji zdobyć jeszcze jakieś darmowe nagrody, więc y, według mnie jak najbardziej na plus. Możecie jeszcze zdobyć właśnie ten ekran wczytywania, macie jeszcze trzy dni na to, więc jeżeli ktoś jest naprawdę jakimś kolekcjonerem przedmiotów, to jak najbardziej każdemu polecam, ze względu na to, że do później to już będzie no nadzwyczajniej w świecie nie do zdobycia, już nie będzie się dało tego w żaden sposób zdobyć, więc y, no, taki ekran wczytywania lepsze coś niż nic. Ale tak czy siak gracze woleliby coś innego, a tutaj otrzymaliśmy tylko coś takiego. To nie jest, moi drodzy, jeszcze w tym wszystkim najlepsze, ze względu na to, że w plikach gry znajduje się naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa nagroda, której jeszcze nie ma, ale ta zostanie wydana dopiero w Black Friday. No i ogólnie, moi drodzy, no to właśnie w takowy Black Friday otrzymamy darmowy kilof dla każdego użytkownika w Epic Games Store. I tak, na Epic Games Store będziecie sobie mogli odebrać darmowy kilof, który teraz widzicie na ekranie. Będzie mógł to zrobić dosłownie każdy i oczywiście za darmo, także myślę, że całkiem ciekawie. No sposób jego odbierania będzie wyglądał tak jak mniej więcej z Shadow Ruby i chyba nawet będziecie go mogli normalnie odebrać w Fortnite. Po prostu ten pojawi się w sklepie z przedmiotami i wystarczy, że klikniecie sobie tylko kup za zero złotych i wtedy ten zostanie przyznany na wasze konto. Także całkiem, ale to całkiem ciekawie. Tutaj mamy jeszcze ten przedmiot, który został dodany jakiś czas temu. Ten oczywiście z O, tym oto czymś. Weźmy sobie autko. Może dostaniemy autko właśnie to Rocket League'owe. I moi drodzy, to nie jest jeszcze w tym wszystkim najlepsze, ze względu na to, że gracze PlayStation myślę, że będą naprawdę zadowoleni, ze względu na to, że wyciekł kolejny pakiet PlayStation Plus, w którym będziecie mogli również zdobyć darmowego skina, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście jest to pakiet dla posiadaczy PlayStation, którzy mają wykupiony tak zwany pakiet PlayStation Plus. No i oczywiście, jeżeli sobie posiadacie takowe PlayStation Plus, to wtedy będziecie mogli zgarnąć darmowego skinka na wasze konto, także myślę, że całkiem fajnie i dostałem nie to auto, co chciałem, ale lepsze coś niż nic, więc sobie weźmy to autko i nim gdzieś pojedźmy. Także moi drodzy, no aktualizacja niby duża, ale jakoś aż tak dużo nam nie wprowadziła. Myślę, że do końca tego sezonu to, co zostało dodane w tym update'cie, no powinno nam na spokojnie starczyć, bez wątpienia, no bo to już więcej chyba to dosłownie nie potrzebujemy, tak mi się wydaje bynajmniej. No ale to zobaczymy, może jeszcze coś zostanie dodane. Chyba może... A nie, chyba jeszcze będzie jedna mała aktualizacja, taka, która pewnie tam wprowadzi, nie wiem, może z jedną, dwie rzeczy, także tak to mniej więcej wygląda. To była ostatnia duża aktualizacja, która właśnie została oznaczona nawet w plikach gry. No i co? Tak naprawdę teraz już taka kolejna duża aktualizacja to jest aktualizacja wprowadzająca nam nowy sezon, no i tak naprawdę to cały nowy rozdział, także jest naprawdę... No, naprawdę fajnie. No i co, moi drodzy, ja dziękuję wam za obejrzenie. Myślę, że przedstawiłem wam dużo spoko, ciekawych rzeczy, więc teraz póki co to jedyne mogę wam powiedzieć. Yo, moi drodzy, udało mi się, tutaj sobie jeszcze chwilę pograłem, udało mi się znaleźć ten przedmiot, więc pewnie tam wcześniej będziecie mieli jeszcze przebitkę, jak używam go, ale udało mi się go znaleźć, więc wygląda on tak i używacie sobie po prostu lotni. Mam dziesięć użyć, także całkiem spoczko. No niestety nie udało mi się znaleźć tego właśnie auta Rocket League'owego, ale takowe na mapie się znajduje, możecie sobie nim normalnie jeździć, robić tam jakieś dzikie triki. Dobra, tutaj zostaliśmy już dosłownie na końcówce, więc mamy ten przysysak, Uda- udało się go znaleźć, całkiem fajnie. No i zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że życzę wam miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. A i zawsze tak mówię, więc teraz stwierdziłem, że powiem też, a przy okazji się jeszcze udało znaleźć ten jakże ciekawy przysysak i widzę tam ostatnią dwójkę, to jeszcze sobie możemy zrobić wina. Dobra, lecimy tutaj, cyk, podbijamy na blisko. Tutaj minus sto ziomeczek jakiś, tutaj drugi minus czterdzieści, tutaj cyk, dobra, oj, czekajcie. Pyk, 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 dobra, let's go. I tutaj jeszcze tylko jeden został, pyk, oj, dobra, tym go wyeliminuję. No i mamy to, moi drodzy, mamy to, let's go. Na sam koniec tutaj materiału, jeszcze winek, także dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w następnych filmach i miłego grania, miłego testowania w grze aktualizacji. Trzymajcie się, pa!